Witajcie. Wierzycie w duchy, seanse spirytystyczne i takie tam? No ja nigdy nie wierzyłem. Zawsze twardo stąpałem po ziemi. No, z ciekawości sobie ściągnąłem taką wirtualną tabliczkę Ouija. Wiecie, do czego to służy. I powiem wam szczerze, po tym, z kim wydaje mi się, że nawiązałem kontakt, mam poważne wątpliwości. Zresztą zobaczcie sami. Jesteś tam? Jest. No dobra, to może powiedz nam, jak tam jest po tej drugiej stronie. C, Z, Y, czy, N, I, nie, czy nie? I, E, S, T, E, S. Czy nie jesteś? G, L, O, D, N. Czy nie jesteś głodny? No daj spokój. Jak myślicie, kto to?